Witam serdecznie, moim gościem Łukasz Wiktor Pabud.
Cześć, cześć.
Łukasz, kapitalny wynik dzisiaj, trzy zero, przepraszam, trzy zero, trzecie miejsce chciałem powiedzieć. Dzisiaj w turnieju mikołajkowym spodziewałeś się takiego obrotu sprawy?
No, naszym głównym celem było wyjście z grupy. Potem sobie założyliśmy, że jak przejdziemy już ćwierćfinał, to będzie dobrze. No udało się, udało się w to trzecie miejsce. Półfinał niestety nie wyszedł z Macbudem, ale i tak była walka do końca i, i, i dzisiaj, dzisiaj naprawdę zadowoleni jesteśmy.
Dzisiaj walka była również w tym meczu półfinałowym, przepraszam, meczu o trzecie miejsce z Alkobojami. Co powiesz o grze rywali?
Na pewno bardzo dobra. Spodziewaliśmy się, że, że tak zagrają. No i wynik mógł pójść w, w obie strony, ale dzisiaj jesteśmy lepsi.
Jesteście zawiedzeni tym, że nie udało się dodać, dojść do finału, czy patrzyłbyś to w innych kategoriach? Jesteście szczęśliwi, że macie trzecie miejsce?
Wiadomo, jest niedosyt, bo mogliśmy zagrać ten finał, było blisko, no ale trzeba się cieszyć z tego, co, co mamy dzisiaj.
Jak myślisz, utrzymacie ten skład na kolejny turniej już noworoczny, czy będą jakieś tutaj znowu rotacje? Bo dzisiaj to, co zbudowaliście ten skład, to naprawdę wygląda imponująco.
No chciałbym na pewno, żeby, żeby taki skład jak dzisiaj pozostał na następny turniej.
Lecimy na finał. Dziękuję za wywiad.
Dzięki, dzięki.